Słuchajcie, tak się składa, że w niedzielę to najprawdopodobniej wy zdecydujecie o tym, kto zostanie kolejnym prezydentem Rzeczpospolitej. Wy, czyli osoby w wieku 18-29 lat. Ja już się niestety do tej grupy nie zaliczam. A wiem, że najprawdopodobniej żadnego z waszych faworytów nie ma już w drugiej turze wyborów i możecie czuć się trochę tak jak w restauracji na chwilę przed zamknięciem, kiedy z pięknego, obszernego menu już za wiele do wyboru nie pozostało, ale coś wybrać trzeba, bo będzie się głodnym. Wiem też, że politycy przede wszystkim was rozczarowują, że tematy, o których debatują, są albo bardzo ogólne, albo zupełnie oderwane od rzeczywistości. Natomiast zachęcam was mimo wszystko do udziału w tych wyborach. Do tego, żeby nie pozostać w domu. Głosowanie to nie jest obowiązek obywatelski, czy przykry obowiązek, jak niektórzy mówią. To jest nasz przywilej, to jest nasze prawo, a dzień wyborów to jest święto i zachęcam, żeby tak do tego podejść. Nie oddawajmy tego prawa komuś innemu. A ja będę brał udział w wyborach, bo chcę, żeby Polska pozostała demokratycznym państwem prawa, a nie demokratycznym państwem przemocy, bo mam wrażenie, że takim państwem powoli się staje. Prezydent ma przede wszystkim reprezentować nas, reprezentować obywateli. Więc jeśli nie ma już w tej drugiej turze waszego kandydata, to wybierzcie po prostu taką osobę, za którą będzie się trzeba mniej wstydzić, tak mówiąc najprościej. Natomiast nie zostańcie w domu, bo to jest wybór najłatwiejszy. To jest wybór moim zdaniem trochę tchórzliwy, a my Polacy tchórzami nie jesteśmy. Więc zachęcam, żeby wziąć tę odpowiedzialność, wybrać się w niedzielę do lokalu wyborczego i zagłosować. Do zobaczenia zatem.